No hej, ja tak po roboczemu jeszcze i w ogóle jest mi zimno, zaczęło padać i w ogóle dzień dzisiejszy to jest dzień płacząco padający i wkurzający mnie niesamowicie. Nie wiem, czy się nie obcięłam sobie pół głowy. W sumie to może i powinnam sobie obciąć, bo <clears throat> moja głowa dzisiaj jest niewidowiskowa. Mamy kijowy dzień dzisiaj, <laughs> który jest kontynuacją wczorajszego kijowego dnia. Dlatego ten film będzie tylko takim szybkim streszczeniem mojego wczorajszego oglądania domu. Powiem Wam, że <laughs> tak głupio nie oglądałam jeszcze niczego, w sensie czegoś, co chciałam zdobyć, kupić, dostać. Dobra, ale wracajmy do początku. Dom obejrzałam. Jest przepiękny. To znaczy, wiecie, to nie jest jakaś nadzwyczajnie wysoka klasa. Po prostu bardzo fajny domek. Czy właściwie mieszkanie w tym domku, bo to wiecie, część tego domu do wynajęcia. Piękne białe podłogi, które zawsze chciałam mieć. Białe meble, ale tylko w sypialni, bo jest tam zabudowa. Fajne białe szafy, takie od góry do dołu, wiecie, które pomieściłyby wszystkie moje, Przemka rzeczy i jeszcze chyba sąsiadów. No, tak mówiłam, na wymiar. Poza tym wszelkie wyposażenie AGD, jest lodówka, zmywarka, pralka, no piekarnik, wiadomo, takie rzeczy. Wszystko, co powinno być, to nie ma tylko suszarki, no ale to każdy we własnym zakresie może sobie dokupić. Sorry, jest mi zimno i jestem zła i dlatego tak w tym kocu siedzę. Przepiękny ogród. Na środku, znaczy z boku tego ogrodu rośnie bez, który właśnie kwitnie. Pani maklerka, czy tam pani właścicielka, nie wiem, przywiozły już bratki do posadzenia, także jak z mojego snu. Na środku tego ogrodu jest wbudowana trampolina, można sobie poskakać, bo poprzednio mieszkał tam właściciel, miał dzieci i właśnie no tam pewnie sobie skakały. Nowa łazienka, co wcale nie jest takie oczywiste, bo jeszcze częstą rzeczą, którą można zobaczyć w mieszkaniach na wynajem, są niebieskie albo zielone, albo granatowe, albo bardzo ciemnobrązowe sanitariaty, czyli umywalki na przykład, no, niebiesko-zielone, granatowe. Wcale nie designerskie, tylko takie, wiecie, mocno oldschoolowe. Wszystko było fajnie. Garaż dla mnie. Duże pomieszczenie gospodarcze.
Wszystko było fajne, świetnie dogadywałam się z właścicielem, bardzo dobrze rozmawiało mi się z maklerką. No w sumie nie ma się do czego przyczepić. Cicha okolica, to jest taka dzielnica domeczków. Cisza, spokój, taka wiecie, miejscówka do wychowywania dzieci. I wyobraźcie sobie, że no pani makler mówi, czy nawet już pan właściciel, nie pamiętam już które z nich, że odezwą się jutro, a jak się uda, to jeszcze dzisiaj, czyli wczoraj, że wyślą informację na maila. Jako że chyba pani makler tak nie do końca z tym angielskim jednak, no że wyślą informację na maila, żeby się potem skontaktować. Wczoraj nie dostałam żadnej informacji, dzisiaj nie dostałam żadnej informacji, więc było mi już strasznie przykro, bo prosiłam o to, żeby odezwali się chociaż jednym zdaniem, niezależnie od tego, jaki będzie ich wybór. Ale nie dostałam żadnej informacji. No i wiecie co, że Krystian się zdenerwował i mówi, że on tam zadzwoni, czy napisze, już nie wiem. W każdym razie skontaktował się z tą panią makler, pogadali, pogadali i wiecie co się okazało? Nawet żebyście strzelały 300 razy, to nie traficie. Po pierwsze okazało się, że pani makler pokazała mi nie to mieszkanie. I to do tego okazało się, że zdjęcia w ogłoszeniu informującym o możliwości wynajmu też były nie te. Okazało się, że do mieszkania, które ja chciałam wynająć, w tej kwocie, którą ja chciałam wynająć, było piętro wyżej. A oni mi pokazali mieszkanie na dole. Nie zgadzała mi się cena, to fakt. To mieszkanie, które oglądałam, było 200 euro droższe, ale ja się nie czepiałam, wiecie, bo mi się tak podobało to mieszkanie, że ja tylko chciałam, żeby oni mnie wybrali. I mówię, trudno, będzie 200 euro więcej. I nie wiem, jak to się stało, że do oferty trafiły zdjęcia mieszkania na dole. Przecież ja w ogóle nawet nie wiedziałam, że są dwa mieszkania w tym domu do wynajęcia i że obydwa w tym samym czasie są do wynajęcia. W ogóle tego nie wiedziałam. Tak, Emciu, nie wiedziałyśmy w ogóle tego. Pani była bardzo zdziwiona, bo ona w ogóle mnie nie skojarzyła. Ja nie wiem, jakaś zakręcona ta maklerka. Jeżeli w jednym czasie, w jednym dniu umówili się z wieloma chętnymi na oglądanie dwóch mieszkań i w momencie, w którym ja wchodzę na godzinę 16, I nie przyszło im do głowy zapytać, o które mieszkanie mi chodzi, no to wtedy w ogóle zrozumiałabym, że są jakieś dwa. Ja nic nie poczułam, że coś jest nie halo. Wchodzę, słuchajcie, do tego mieszkania, widzę marmurową podłogę, która była na zdjęciach. Czyli wszystko mi się zgadza. Widzę pokój, z którego jest widok na ogród. I takie samo zdjęcie było w ofercie, więc wszystko mi się zgadza. Wchodzę do sypialni i widzę dwa stoliczki nocne, Hemnesa białe, które są na zdjęciu. Więc wszystko mi się zgadza. Ja nic nie podejrzewałam. Jedyne, co podejrzewałam, to to, że za bardzo się cieszyłam i że dlatego powiedział mi właściciel 200 euro więcej. Ja nie wiem, jakie tu są prawa rynku, nie wiem, jak tutaj się ludzie zachowują. Mówię sobie, pomyślałam, że jakaś wolna Amerykanka jest, że zobaczył, że wiecie, jestem rozochocona niesamowicie i dlatego krzyknął 200 euro więcej. Ja bym mu zapłaciła to 200 euro więcej, żeby tylko ten dom z ogrodem mieć, z tym prywatnym wyjściem na ten ogród i swoim własnym, ja bym mu zapłaciła. I to jest jedyne, co mi przeszło przez głowę, że właściciel jest hachment i zażyczył sobie 200 euro więcej. Ale wiecie, ja się zakochałam w tym mieszkaniu, zakochałam się w tym domu i ja tak bardzo chciałam je mieć, że powiedziałam, trudno, będzie 200 euro więcej. Ale na pewno mi nie przeszło przez głowę, że to nie to mieszkanie, bo wszystkie zdjęcia mi się zgadzały. Ale to nie koniec. Krystian się dodzwonił dzisiaj. I jak już dowiedział się, że coś tam jest pomieszane z tymi zdjęciami, że obejrzałam nie to mieszkanie, co trzeba, że to mieszkanie, które ja chciałam, to jest piętro wyżej. Słuchajcie, jej angielski był tak, mówię, marny, jeszcze gorszy od mojego niemieckiego chyba. Nie wiem, co ta kobieta nagadała. W każdym razie powiedziała jeszcze Krystianowi, że... Znaczy, tak zrozumieliśmy, że to jest ostatnia prosta już do wynajęcia tego mieszkania i że chyba będę przyjęta, tylko do tej pory nie wiem, na które mieszkanie. I jeszcze powiedziała, że wysłała dokumenty do podpisu dla mnie na maila. No to sprawdzam, a zresztą sprawdzam cały dzień, bo czekam na informacje. Słuchajcie, sprawdzam skrzynkę odbiorczą, sprawdzam spam, społeczności, kosz nawet sprawdziłam, bo może przez przypadek wyrzuciłam to do kosza. Nie mam żadnego dokumentu. Nie dość, że nie mam żadnej odpowiedzi na ofertę, to jeszcze nie dostałam żadnych dokumentów z tych, o których pani mówi, że wysłała.
Więc drodzy moi widzowie, na chwilę obecną wiecie dokładnie tyle samo co ja, czyli nic. Nie mam pojęcia, jak dalej potoczy się sprawa tego mieszkania. Jutro Krystian powiedział, że jutro napuści na tą maklerkę swojego kolegę z pracy, który jest Niemcem. I doszedł do wniosku, że już chyba lepiej nie można się dogadać niż w własnym ojczystym języku. Może my czegoś nie rozumiemy. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie jutro będzie z tą maklerką rozmawiał Oli, czyli kolega Krystiana z pracy. I może coś się wyjaśni. Ale przysięgam Wam, jeżeli to mieszkanie nie dojdzie do skutku, to ja już o żadnym innym mieszkaniu Wam nie powiem. Z żadnym planem się nie zdradzę. Do czasu, w którym będę miała już klucze, w ręku podpisaną umowę i wpłacone pieniądze. Nie odezwę się już ani słowem. Naprawdę myślałam, że dzisiejszy dzień to będzie dzień, w którym będziemy pić szampana i będziemy razem cieszyć się z tego. I miałam już nawet Wam pokazać jakieś zdjęcia tego mieszkania, takie wiecie, na szybko zrobione, ale Wam nie pokażę, ponieważ teraz to ja już kompletnie nie wiem, jakie mieszkanie ja będę wynajmować. Czy w ogóle ktoś mi pokaże górę tego mieszkania? Nie mam pojęcia. Słuchajcie, nie mam pojęcia. Poza tym w tej chwili to jest tydzień, w którym robię nadgodziny. Odpracowujemy poniedziałek wielkanocny, więc pracuję od 6:30 do 17:30, czyli w sumie 11 godzin. Jestem zmęczona, jestem zła, jestem rozdrażniona. I jest mi tak strasznie przykro, bo ta rozmowa wczorajsza z nimi i z tym właścicielem przebiegła świetnie. I nie wiem, czy on jest aż tak dobrym aktorem, albo czy po prostu ze wszystkimi tak rozmawia. Czy rzeczywiście mu się tak dobrze ze mną rozmawiało? Ja nie wiem. Ale naprawdę wydawało mi się, że to jest tylko kwestia podpisania papieru. A dziś, dzień później, wiem, że nic nie wiem. Nie będę przedłużać tego, bo nic bardziej mądrego Wam już nie powiem, ani żadnych innych nowych informacji też Wam nie przekażę. W każdym razie trzymajcie kciuki, bo być może jutrzejszy dzień będzie takim dniem, w którym coś się wyjaśni. Jeżeli się wyjaśni, to dam Wam znać. A jeśli nie, to przysięgam, że zamilknę o wszystkich innych planach mieszkaniowych. Nic już Wam nie powiem.
A nie wiem, czy ja Wam mówiłam, że 27 kwietnia mieliśmy iść oglądać kolejne mieszkanie, które już dawno było zaklepane. No i właśnie właściciel pisał, że nic z tego, ponieważ osoby, które do tej pory wynajmowały to mieszkanie, ostatecznie nie dostały kredytu na dom i się nie wyprowadzają. Bo oni mieli właśnie kupować dom i zwalniać to mieszkanie, do którego teoretycznie ja miałabym się wprowadzić. Natomiast z uwagi na to, że nie dostali kredytu na dom, to nie opuszczają mieszkania <laughs> i ja też nie mam się dokąd wyprowadzić. Także cóż, no, zostaje mi tylko jedynie wynająć... Cicho, dzieci! Zostaje mi tylko wynająć drogi apartament za nie wiem jakie pieniądze. Śmieję, bo nawet takich nie ma do wynajęcia. Bo nawet jeżeli bym chciała wynająć za bardzo duże pieniądze, to jest tak samo dużo chętnych na te apartamenty za duże pieniądze, tylko innych chętnych, jak na te nieco tańsze. Nie wiem, co zrobię. Jak to mówiłam wczoraj do Krystiana, no mieszkanie w barakach coraz bliżej. <laughs> Dobra, kochani, idę pilnować suszarki, która co 5 minut się wyłącza. W ogóle dzisiaj Ania z Krystianem chcieli kupić suszarkę do ubrań, bo ta ich po prostu programator się popsuł i ona się co chwilę wyłącza. Raz ma dobre dni, to chodzi normalnie, a są takie dni, że autentycznie co 5 minut się wyłącza, albo nawet nie zdążycie odejść od niej i ona się już wyłącza. I dogadali się dzisiaj już przez internet właśnie z jakimś kupcem, znaczy ze sprzedawcą, który nie wiem, czy to prywatny, czy jakiś handlarz, nie mam pojęcia. W każdym razie już się dogadali, świetna suszarka, super. I Ania, ona to jest normalnie detektyw. Popatrzyła dobrze na zdjęcia, które człowiek wysyłał i okazało się, że wysyła zdjęcia dwóch różnych zmywarek naraz, suszarek naraz. No hachment jakiś. Ania poprosiła go, żeby wysłał zdjęcia filtrów, bo mówi, że ona swoim wprawnym okiem rozpozna, czy filtry były czyszczone na bieżąco, bo no wiecie, nie chciałaby kupować czegoś, co pochodzi też chwilę i też się popsuje. No i facet wysłał zdjęcia filtrów, prześlicznych, czyściusieńkich, zadbanych, eleganckich. Tylko jak ona spojrzała na dalszy plan tego zdjęcia, to okazało się, że pokrętła nie są od tej suszarki, która była na wcześniejszych zdjęciach, czyli filtry też są nie od tej suszarki, więc... A jak Krystian zaczął drążyć temat, to pan już przestał odpisywać na maile, także jakiś chory dzień po prostu, chory dzień. A z bieżących takich informacji to powiem Wam jeszcze tylko, że zaklepany jest już kolejny piesek, także jak na razie został tylko jeden do sprzedaży.
Kończę. I tak jak mówię, w kwestii mieszkaniowej odezwę się dopiero wtedy, jeżeli będę miała pewność co do tego mieszkania już absolutną, a jeżeli tu się nie wyjaśni albo wyjaśni się na minus, to to Wam powiem. Natomiast w kwestii kolejnego mieszkania, czy planów co do kolejnego mieszkania nie powiem już nic, ponieważ ostatnio mam wrażenie, że wychodzę na głupka. Nagadam, nagadam, nachwalę się, znaczy w sensie nie, że nachwalę się, tylko wiecie, ja się cieszę, chcę się cieszyć tym razem z Wami, a potem wychodzi na to, że nic z tego i dużo gadania i nic z tego, takie more ado about nothing. Masakra. Chociaż poprzeżywacie ze mną moje nieudane próby wynajęcia mieszkania. Lecę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Buziaczki. Przepraszam za taki dzisiejszy format, ale nie mam autentycznie ani fizycznie, ani psychicznie siły na nic lepszego. Zrozumcie mnie. Przepraszam Was. Mam nadzieję, że kolejny update mieszkaniowy będzie przyjemniejszy. Buziaczki. Trzymajcie się. Pa, pa.